Pomimo tego, że Manchester City przegrał w ostatnią sobotę z Nottingham i przez to osunął się w tabeli na piąte miejsce, pomimo tego, że w ostatnich 30 meczach musiał uznać wyższość przeciwników aż 15 razy, ostatnio wydaje się, że pojawiło się światełko w tunelu dla City oraz dla samego Guardioli. Kto może odmienić ich sezon? Dlaczego aktualnie pozycja City w tabeli jest dość przeciętna, ale może potencjalnie się to zmienić? Oraz przede wszystkim, czy widać postęp w grze ekipy Pepa Guardioli? O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy. Patrząc na ostatnią formę Manchesteru City, no oczywiście to nie jest tak, że to jest standard, do którego przyzwyczaił nas Manchester City i Pepa Guardioli przez ostatnie kilka lat. Znalazły się tam między innymi dość bolesne porażki z Realem Madryt czy z Liverpoolem, ale także choćby w meczu z Newcastle po raz pierwszy w tym sezonie Manchester City nie dopuścił przeciwników do żadnej tak zwanej big chance, czyli tłumacząc właśnie dużej szansy, mówiąc kolokwialnie szansy stuprocentowej, choć ona nigdy stuprocentowa nie jest. W każdym poprzednim meczu w tym sezonie Manchester City przynajmniej raz dawał rywalom naprawdę dobrą szansę na zdobycie gola, nawet choćby w meczu z Nottingham Forest, który był wygrany przez ekipę Guardioli na początku grudnia 3-0. Wtedy Chris Wood stanął oko w oko z Edersonem. Natomiast w meczu z Newcastle właśnie takiej szansy nie było i wydaje się, że spora część właśnie tych zachwytów, które wtedy można było akurat właśnie kierować pod adresem ekipy Guardioli, może spłynąć w pewnym stopniu na Nico Gonzaleza. To jest piłkarz, który oczywiście przyszedł do Manchesteru City właśnie w zimowym okienku transferowym, tak naprawdę ostatniego dnia i miał być zastępstwem dla Rodriego, czyli piłkarza, który tak naprawdę od kilku lat jest niezastąpiony w Manchesterze City. Wcześniej choćby Calvin Phillips próbował właśnie być backupem dla Hiszpana, natomiast koniec końców wylądował tak naprawdę na bardzo dużym zakręcie właśnie swojej piłkarskiej kariery i to wszystko zaczęło się de facto w momencie przyjścia do Manchesteru City, kiedy to właśnie okazało się, że zupełnie nie pasuje on do stylu zespołu Guardiola. Samo City już w momencie kontuzji Rodriego właśnie we wrześniu mogło przewidywać, że będzie miało problem w tym sezonie. Dlaczego? Dlatego, bo nawet w poprzednich kilku sezonach, kiedy właśnie powiedzmy Guardiola miał kłopoty z tym, jak to będzie wyglądało w środku pola, starał się znaleźć rozwiązanie tymczasowe, na przykład w postaci upychania wielu piłkarzy w środku pola. I tak samo było choćby w tym sezonie, kiedy to Mateo Kovacic, Rico Lewis, często Gündogan, oni byli ustawieni bardzo blisko siebie i mieli zwyczajnie właśnie operować bardzo spokojnie, żeby tylko utrzymać się przy piłce. To było coś, co widzieliśmy choćby w meczu z Arsenalem jeszcze w poprzednim sezonie w październiku, gdzie także nie było właśnie Rodriego wtedy przez zawieszenie, ale nawet kiedy Manchester City także miał bardzo słaby sezon pod kątem defensywnym, to znaczy kampanię 19-20 zwieńczoną porażką z Olympikiem Lyon, Tuż po tamtym momencie, tuż właśnie po tamtej przegranej, Pep Guardiola uznał, że musi rozwikłać kłopoty w defensywie poprzez trzymanie piłki jak najdłużej. I dlatego też ofensywa Manchesteru City w pierwszej połowie sezonu 2021 wyglądała naprawdę blado do momentu, gdy zaklikała, gdy obudził się Ilkay Gündogan i wtedy tak naprawdę Manchester City wskoczył właśnie na ten swój normalny poziom. Po co o tym mówię? Mówię o tym po to, aby powiedzmy zarysować pewien kontekst właśnie wokół którego dzisiaj będziemy się obracać. To znaczy, tak jak mówiłem w filmie bodajże około świąt Bożego Narodzenia o Manchesterze City, wtedy zauważałem, że właśnie City ma ten kłopot, że potencjalnie te właśnie rozwiązania, nawet tymczasowe, które wcześniej miał Guardiola pod nieobecność Rodriego albo też podczas gdy jego zespół był bardzo wrażliwy na kontrataki przeciwników, w tym sezonie absolutnie się nie sprawdzały. Nawet często w tym sezonie, tak jak mówił choćby Katalończyk po meczu z Realem Madryt, w poprzednich sezonach zdarzały się momenty, kiedy mieli kłopoty bez piłki, ale nigdy nie było tak, żeby mieli kłopot z piłką. To znaczy choćby właśnie w spotkaniu z Los Blancos Manchester City w drugiej połowie chciał atakować zbyt szybko, kiedy nie było na boisku Johna Stonesa, kogoś, kto kontrolował tempo meczu w środku pola. Okazało się, że właśnie mecz Manchesteru City zmienił się poniekąd w takie spotkanie koszykówki i momentalnie Real Madryt przejął inicjatywę w tamtym meczu, choć już przed przerwą oczywiście mógł strzelić tych goli więcej. Patrząc na ogólnie ten sezon, Guardiola często powtarzał, tak jak choćby po meczu z Juventusem, że to, co ich uratuje, to jest ich sposób grania w piłkę, właśnie zauważając, że bardzo istotne jest to, aby akcje przeprowadzać w dość powolnym tempie, albowiem to nie jest zespół, który jest stworzony do tego, żeby biegać od jednego pola karnego do drugiego, tak jak choćby zauważał przed meczem z Tottenhamem. No ale właśnie, pytanie, dlaczego w ogóle nagrywam ten film? Czy jest sens mówić o Manchesterze City, który potencjalnie wraca do formy, skoro ostatnio zdarzyła się porażka z Nottingham Forest? To oczywiście pokazuje, że być może właśnie ta przebudowa Manchesteru City, a nawet na pewno, będzie trwać jeszcze przez kilka, być może nawet kilkanaście miesięcy. Ale faktem jest, że patrząc tylko na statystyki, tak jak widzicie choćby po tym wykresie, to znaczy po XG oraz XG przeciwko Manchesterowi City, te ostatnie kilka tygodni już pokazują, że Manchester City dużo częściej jest powiedzmy mniej więcej na remis z przeciwnikami, aniżeli to było choćby w tym momencie sezonu, to znaczy mniej więcej w listopadzie. Tak jak można zauważyć, City nieco się uspokoiło. Co więcej, przechodząc już do głównego bohatera tego odcinka, to znaczy Nico Gonzaleza, można podzielić ten sezon Manchesteru City na trzy części. To znaczy po pierwsze z Rodrim, oczywiście umownie, bo Rodri na początku sezonu wciąż wypoczywał, natomiast mimo wszystko ten start sezonu Manchesteru City był właśnie całkiem niezły i wtedy XG przeciwników wynosiło mniej więcej 0,70 na mecz. Gdy mówimy o tym, co działo się od mniej więcej września do początku lutego, tak jak widzicie, XG przeciwników wynosiło ponad 1,5, co naprawdę jest wynikiem niespotykanym jak na Manchester City. Natomiast z mini Rodrim, to znaczy właśnie z Nico Gonzalezem, XG przeciwników wróciło do poziomów powiedzmy, znanych nam z poprzednich lat pod wodzą Pepa Guardioli w Manchesterze City. Czy na pewno powinienem nazywać Nico Gonzaleza mini Rodrim? Tutaj to już jest osobna kwestia, natomiast patrząc na właśnie słowa samego Pepa Guardioli, tak jak widzicie po meczu z Newcastle wygranym przez City 4-0, pewnie jednym z najlepszych meczów City w tym sezonie, on sam mówił o tym, że przypomina właśnie Rodriego Nico Gonzalez i że to jest duży komplement, że Rodri jest oczywiście najlepszy na świecie, natomiast że patrząc na prezencję, na wzrost oraz na pojedynki Nico Gonzaleza, to jest piłkarz, który z pewnością pomoże właśnie Manchesterowi City w tej części sezonu. Na razie oczywiście być może nie widać tego aż tak bardzo, natomiast tak jak mówię, pewne sygnały już można zauważyć. Po pierwsze, patrząc na to, co zmieniło się w Manchesterze City pod kątem działań z piłką przy nodze. To, co jest ewidentne, to jest fakt, że Nico Gonzalez jest piłkarzem, który wychowywał się właśnie w tej kulturze, powiedzmy, sportu czy kulturze futbolu opartej na posiadaniu piłki, wcześniej w La Masii, później w Porto, a teraz jest także w Manchesterze City. To nie jest dla niego wielki szok kulturowy i w wielu momentach, choćby w debiucie z Newcastle, tak jak widzicie, te podania Nico Gonzaleza były naprawdę imponujące. On ogólnie pobił wtedy rekord, jeśli chodzi o debiutanta w Premier League pod kątem liczby celnych podań i wydaje się, że jak najbardziej pod tym względem pasuje do Manchesteru City. Nawet jeśli Manchester City w wielu momentach atakował zbyt szybko w poprzednich kilku tygodniach, no to także w wielu meczach, tak jak choćby z Juventusem, kiedy tylko była szansa na kontratak, City zwalniało, żeby właśnie być bliżej siebie, ale tak jak już mówiłem, nie do końca przynosiło to rezultaty. Na początku jednak zajmę się właśnie Nico Gonzalezem z piłką przy nodze i tutaj, tak jak choćby widzicie w meczu z Newcastle, od początku było widać, że to będzie ustawienie 2-3 w wyprowadzeniu piłki i Nico Gonzalez to jest zawodnik, który jest naprawdę bardzo, ale to bardzo świadomy tego, co dzieje się wokół niego. To znaczy, patrząc na choćby sytuację z drugiej minuty, tutaj, tak jak widzicie, on wykonuje tak zwany skan krytyczny, to znaczy taki, kiedy piłka już do niego leci i obserwujesz wtedy, czy na pewno nie atakuje cię żaden przeciwnik. To jest pewnie, jak większość z Was wie, jeśli graliście w piłkę, dość ciężkie do wykonania, żeby skupić się na tak wielu czynnościach w przeciągu kilku sekund, natomiast Nico Gonzalez jest w stanie to robić konsekwentnie i jest w stanie jak najbardziej kontrolować właśnie tempo tego meczu, często też sygnalizując kolegom właśnie swoją pozycją ciała czy swoją mową ciała to, jak powinni się zachowywać. Tak jak widzicie choćby w tej sytuacji, on uspokoił tempo, ale też w 20 minucie. Zwróćcie uwagę na ten moment. Jeden skan, drugi skan, a następnie kiedy już dostał piłkę, no to okazało się, że wcale nie trzeba się śpieszyć i tak naprawdę przez 8-9 sekund miał ją pod nogą właśnie Nico Gonzalez, przez co też Manchester City, co logiczne, nie może stracić gola, jeśli tylko posiada piłkę. To oczywiście spotkało się z aprobatą samego Pepa Guardioli, tak jak widzicie choćby na tym ujęciu, kiedy Manchester City utrzymał się przy piłce, kiedy nie wykorzystał tego wbiegnięcia za plecy Omara Marmousha. Guardiola zaczął klaskać i wyciągnął pięści w górę, żeby właśnie pokazać aprobatę dla działań swoich piłkarzy, swoim zachowaniem także obok linii bocznej. Z kolei patrząc na ostatnie tygodnie właśnie od kiedy już Nico dołączył do Manchesteru City, no to tak jak można zauważyć, XG przeciwników poszybowało w dół, ale także Manchester City nie jest aż tak, powiedzmy, tworzący sytuację w ofensywie, nie jest zespołem aż tak kreatywnym właśnie, gdy mówimy o działaniach w strefie ataku i to samo można było zaobserwować w ostatnim meczu z Nottingham Forest, gdzie nawet Guardiola, zapytany po spotkaniu o kłopoty City właśnie w tym meczu, zauważał, że nasza gra była nieco wolna, że nie mogliśmy połączyć się ze strefą ataku, natomiast nie mówił absolutnie o działaniach bez piłki, co moim zdaniem pokazuje, że właśnie to, co jest powiedzmy bez piłki, czyli absolutnie kluczowa rzecz w futbolu i być może nawet w tym momencie podstawa dla City, jest w pewnym momencie już, mówiąc kolokwialnie, ogarnięte. To znaczy spójrzcie na przykład na sytuację z meczu Juventusu z Manchesterem City, kiedy to w 31 minucie Ilkay Gündogan był ustawiony, tak jak widzicie, mniej więcej na skraju pola karnego. Gündogan mimo wszystko nie jest piłkarzem, który jest powiedzmy taką domyślną szóstką. No i tak jak można zauważyć, 3 sekundy po pierwszym screenie, to znaczy po takim starcie, przynajmniej dla mnie fazy przejściowej, kiedy Juventus miał piłkę i potencjalnie mógł ją zagrać do przodu, tak naprawdę Gündogan jest w tym samym miejscu i nie jest nawet blisko, aby wywrzeć presję na zawodnika z piłką w koszulce Juventusu. Patrząc na to, jak to wyglądało choćby gdy mówimy o innej sytuacji, kiedy już Juventus zdobył gola na 2-0, tak jak możecie zauważyć, Gündogan wykonuje to, co potencjalnie powinien zrobić właśnie defensywny pomocnik będący na jego pozycji. To znaczy skanuje przestrzeń, obserwuje, że potencjalnie w środku pola jest wolny zawodnik, skanuje przestrzeń ponownie, natomiast podejmuje złą decyzję, to znaczy przesuwa się do boku i zostawia cały środek wolny, co w konsekwencji prowadzi do tego, że Juventus jest w stanie dać przerzut, a następnie zdobyć gola. Zresztą podobnie wyglądało to choćby w meczu z Ipswich Town jeszcze na starcie tego sezonu, kiedy to Ipswich objechało Mateo Kovacicia, ten nie był w stanie spowolnić właśnie tego ataku aż tak dobrze, jak pewnie byłby w stanie to zrobić choćby Rodri czy właśnie Nico Gonzalez i także Ipswich wtedy wyszło na prowadzenie. Zatem te kłopoty powiedzmy Manchesteru City z brakiem szóstki, tak jak można było zaobserwować w tym sezonie, były dość powtarzalne. Patrząc z kolei na to, jak zachowuje się Nico Gonzalez, to jest piłkarz, który moim zdaniem dużo bardziej pasuje właśnie pod tę rolę defensywnego pomocnika i widać, że właśnie ten timing decyzji oraz samo podejmowanie decyzji nie sprawia mu powiedzmy takich zmartwień czy choćby bólu głowy, jak choćby w przypadku Ilkaya Gündogana czy Rico Lewisa. Patrząc właśnie na choćby tę sytuację w meczu z Nottingham Forest, 31 minuta i tak jak widzicie, potencjalnie Forest może wyjść z kontratakiem. Gdyby Nico tutaj się pośpieszył, gdyby wyszedł potencjalnie właśnie ze swojej strefy do kontrpressingu, no to okazałoby się, że potencjalnie piłka mogłaby trafić do Chrisa Wooda już na wolnym polu. Natomiast koniec końców Nico Gonzalez jest ustawiony w taki sposób, że wyczekuje i dopiero kiedy potencjalnie właśnie futbolówka może trafić do Chrisa Wooda, wtedy tak naprawdę zaczyna działać i to wszystko nie kończy się kontratakiem Nottingham. Zatem, tak jak widzicie, zachowania Nico Gonzaleza oraz Ilkaya Gündogana w podobnych strefach, w podobnych przestrzeniach były mimo wszystko zupełnie inne i właśnie to ustawienie ciała, reakcja na stratę piłki oraz sam timing decyzji były na zupełnie innym poziomie u tych dwóch piłkarzy i to nie jest żaden hejt w kierunku Gündogana, choć on nie ma najlepszego sezonu, tylko bardziej pokaz tego, co właśnie daje Manchesterowi City Nico Gonzalez. Patrząc także choćby na mecz z Nottingham Forest, zwróćcie uwagę na sytuację z samego początku meczu, kiedy to przebitkę wygrywa Murillo, czyli stoper Nottingham, a następnie tak naprawdę może potencjalnie zagrać piłkę do przodu. Natomiast to się nie dzieje właśnie przez świetną pracę bez piłki Nico Gonzaleza. To jest ogólnie ciekawy wątek, to znaczy często obrońcy czy defensywni pomocnicy niekoniecznie powinni być rozliczani ze względu na odbiory, przechwyty i tak dalej, i tak dalej, tylko bardziej na to, czego właśnie nie robią, na co nie pozwalają przeciwnikom poprzez swoje działania, kiedy nawet piłki nie dotykają, tak jak choćby tutaj Nico. Nie dotknął on piłki, natomiast spowolnił on atak właśnie Nottingham Forest i potencjalnie zablokował dość groźną kontrę właśnie ze strony gospodarzy, przez co też Murillo wycofał piłkę do tyłu, a City unika fazy przejściowej, gdzie potencjalnie trzeba byłoby wrócić aż 50 czy 60 metrów na sprincie do tyłu. Patrząc na pressing Manchesteru City, on także nie jest dokonywany na zasadzie 1 na 1, przez to też często Nico Gonzalez musi znajdować się w sytuacjach 1 na 2 i tak naprawdę w odpowiednim momencie właśnie dobierać moment do skoku do przeciwnika, czyli znów kłania się timing i w tym także moim zdaniem jest dużo lepszy niż reszta piłkarzy Manchesteru City, a to, że już w pierwszej minucie w meczu z Nottingham Forest wygrał dwie przebitki i przez to też Manchester City był w stanie utrzymać się spokojnie przy piłce, mówi wiele właśnie o charakterystyce tego piłkarza, który jest dużo bardziej fizyczny niż choćby Rico Lewis i dużo bardziej przystosowany do gry na pozycji defensywnego pomocnika, aniżeli Kovacic czy choćby Ilkay Gündogan. Rzecz jasna, wiele wciąż do poprawy ma z piłką, to nie jest piłkarz, który właśnie powiedzmy wszedł do Manchesteru City z drzwiami i z futryną, niemniej jednak patrząc na to, czego już brakowało właśnie w Manchesterze City po tym, jak zszedł z boiska Nico Gonzalez, gdy mówimy o meczu z Nottingham Forest, no to zwróćcie uwagę na to porównanie statystyczne tego, co działo się przed zejściem, a tego, co działo się już po zejściu. Nawet jeśli posiadanie piłki wzrosło, nawet jeśli potencjalnie właśnie ta liczba podań przed zmianami i po zmianach wynosiła niemalże tyle samo, a mimo wszystko 30 minut tylko miało City właśnie po zmianach Nico Gonzaleza, no to faktem jest, że procent wygranych pojedynków spadł z 63, czyli z większości, do zaledwie 14. A także Nottingham Forest w wielu momentach było w stanie właśnie zagrażać Manchesterowi City nieco bardziej długimi zagraniami ze swojej połowy, co zresztą było przyczyną straconego gola w drugiej połowie, którego zdobył Callum Hudson-Odoi. To moim zdaniem pokazuje też, że właśnie ta reakcja na stratę piłki oraz potencjalne zablokowanie właśnie Pewnej przestrzeni na boisku, nie było na odpowiednim poziomie po zejściu Nico Gonzaleza i tylko pokazuje, jak będzie on istotną częścią w kolejnych kilku miesiącach dla Manchesteru City, jeśli ten zespół będzie chciał powalczyć o Ligę Mistrzów, a wydaje się, że to aktualnie jest cel numer 1 dla Pepa Guardioli. Zamykając już ten temat, warto też zwrócić uwagę choćby na postać Abdukodira Khusanowa, to znaczy nowego obrońcy Manchesteru City, który miał dość przeciętny debiut w meczu z Chelsea, natomiast od tamtej pory naprawdę imponuje swoją szybkością, tak jak to choćby było w meczu z Newcastle, kiedy nawet jeśli wyszedł agresywnie właśnie do Gordona i się przeliczył, to za kilka sekund był w stanie momentalnie wrócić właśnie za skrzydłowym Newcastle, który przecież do wolnych piłkarzy nie należy, a patrząc także na Nottingham Forest, tam także Khusanov był w stanie dogonić Chrisa Wooda, a nawet wygrać z nim pojedynek fizyczny i następnie sprawić, że City utrzymało się przy piłce, więc właśnie i Khusanov, i Nico Gonzalez, choć moim zdaniem Gonzalez w większym stopniu, sprawiają, że Manchester City jest nieco bardziej stabilny w defensywie. Już w najbliższą sobotę bardzo ważne spotkanie, to znaczy mecz z Brighton, z zespołem na fali, właśnie gdy mówimy o tych ostatnich kilku tygodniach. Niemniej jednak patrząc na właśnie Manchester City oraz na trajektorię tego projektu, nie zdziwiłbym się, jeśli do końca tego sezonu właśnie City miałoby pewne górki i dołki. Natomiast już po lecie, po okresie przygotowawczym, a także po tym, jak wróci Rodri i potencjalnie ta przebudowa nabierze jeszcze większego tempa, nie zdziwię się, jeśli Manchester City znów będzie walczyć o mistrzostwo. Oczywiście w tym momencie może to brzmieć dziwnie, natomiast patrząc na to właśnie, że już znamy ten scenariusz. Manchester City dba o defensywę przede wszystkim, następnie przeżywa chude miesiące w ofensywie, a za moment już wskakuje na swoje normalne obroty. Jestem przekonany, że w kolejnym sezonie będzie to wyglądało dużo, dużo lepiej. Ale czy tak będzie? O tym oczywiście się przekonamy. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie o tym temacie, a w tym tygodniu wleci jeszcze pewnie film o Brexicie oraz o dołku Cole'a Palmera. Trzymajcie się, siema!